Cześć i czołem, z tej strony Dawid z kanału Mr. OffGrid, Darmowa energia. Pamiętaj, że wszystkie treści na moim kanale to są informacje rzetelne z praktyki, więc wcale Cię nie wkręcam i w związku z tym nie bądź śruba, zostaw suba. A w dzisiejszym materiale zaczęło się od grzania CWU, a na czym się skończy, zapraszam na odcinek.
I got broads in Atlanta. Just to lean the
A więc dobrze Wam znana bateryjka NMC o pojemności 15 kWh z Forda, z podłogi Forda Mach E. Dariusz się bawi z kablami. Sytuacja wymaga nagłej interwencji. I co? Dobrze Wam znany easun SMW 11 kW. Co my z tego ulepimy? Czyli panele, które widzieliście, to jest na baksie. Zaraz zobaczymy, cóż to jest. A tu się pojawił jeszcze drugi string. Jak Wam nadmieniłem, historia zaczęła się od grzania ciepłej wody użytkowej, więc przetwornica EcoSolar Boost, zbiornik, grzałka to też są bardzo fajne rozwiązania, jeśli chodzi o grzanie tylko i wyłącznie z fotowoltaiki wody użytkowej. Rozdzielnica to jest wszystko w powijakach, bo pojawiły się płytki, a wcześniej wisiało to na ścianie. Koniec ściemniania, zabieramy się do pracy. Rozdzielniczka na szybko ulepiona, tu użyliśmy te dwa, które już były, dwa dołożyliśmy. MT4 zarobione. Przewód, uziemienie do listwy. I zostanie nam obszycie falownika i wpięcie w to miejsce, bo to jest jedyna rozdzielnia budynku. Rozdzielniczka siedzi, jeszcze tu mamy galimatias, apatorek, znaczy w tym przypadku jest ETI, oprawa RBK. Przewody do licznika przeprowadzone. Tutaj mamy zasilanie i odprowadzenie energii. No i przyjdzie nam pogrzebać trochę w spaghetti. Więc cyk. Falownik jeszcze bez wyjść, bateria podpięta i zabieramy się za uruchomienie falownika. Ciach, ciach. Wystartowaliśmy z bateryjki. Jeszcze falownik bez konfiguracji. Podepniemy mu panele, niech się już chłop ładuje.
A sobie przeklikamy, co nam tu idzie z instalacji. PV1, MPPT się rozkręca, tu mamy 500 watów. Może zrobimy tak, z PV2 338 V, też się rozkręca, ale dajmy mu się rozkręcić i zsumujemy sobie, co mamy, co pchamy w baterię. W tej chwili prąd o wartości 29 amperów, 32, ale skupmy się na mocy. 1,7 kW, 1,5 kW, a pogodę mamy jaką mamy, czyli szaro, buro i ponuro. Jeden string. Tutaj 500, 6 sztuk, 6 sztuk 500, a tutaj zaraz dopytam. Cóż to mamy za panele tam?
500, Czarny Solar.
A, też 500, sztuk 8. A tu inwestor, siemanko. Dariusz, pokaż się ludziom. Ten twój ryj zakopierowaty. <laughs> Tu zaraz się tym zajmiemy. No i cześć. Jak widzicie, nie ma ziewania. Robota stygnie w rękach. Czas się dobrać do tego makareonu. Przewody uszykowane. Pod napięciem sobie, ja wiem, ja wiem, wypięliśmy zasilanie, a zaraz usuniemy zabezpieczenie przedlicznikowe, w sensie wyłączymy je. I teraz, kochani, bardzo ważna rzecz, ale naprawdę bardzo ważna, bo to jest powód, dlaczego przysyłacie do mnie swoje uszkodzone falowniki, ja je Wam naprawiam. Chcę powiedzieć o przewodzie neutralnym. To są przewody wychodzące z licznika do rozdzielnicy. Tu mamy przewód neutralny, ochronny, tu jest punkt rozdziału do zrobienia i przewód fazowy. Nie przepuszczamy tylko fazy przez falownik. Tu macie podłączony do szyny neutralnej z wyjścia falownika, czyli z tego miejsca. To jest wyjście falownika, to czarne, faza i neutral. I tu macie wejście falownika, faza i neutral. I teraz neutral musi być przepuszczony przez falownik tak samo jak faza. Czyli jeśli macie w rozdzielnicy szynę, na której spotykają się wszystkie neutrale, a tak jest w większości rozdzielnic, to neutralny musicie wypiąć i doprowadzić go przewodem do falownika, czyli neutralny z licznika jako zasilanie, jako grid podłączacie Na wejście tutaj neutral i faza to jest wejście zasilania z zalicznika, a wracacie tym przewodem, to jest wyjście zasilania z falownika i wracacie w miejsce, gdzie wyciągnęliście te przewody, czyli faza na dół, neutral na listwę, neutral do falownika i faza do falownika. Tak należy to zrobić, bo w innym przypadku uwalicie falownik. Sieć odłączona, tak jak Wam mówiłem. Licznik energii stoi i stać będzie. Cały dom zasila się. Światło zapalimy z off-gridu. W tej chwili mamy mikro zapotrzebowanie budynku 150 W. Bateria się jeszcze doładowuje. Dwa stringi paneli uruchomione. Bateryjka NMC, którą bardzo dobrze znacie, o pojemności 15 kWh. Z paneli bateria napięcie 56 V. 280 W pchamy w baterię. W tej chwili się jakieś obciążenie pojawiło. Z PV2 323 W. Z PV1 280 W. Sprawdźmy jeszcze, jakie mamy obciążenie falownika. 137 tylko i wyłącznie. Pogoda jest taka, że pada nam deszcz. Mokro. Czyli kolejny szczęśliwy klient i instalacja off-gridowa odpalona bez sieci. Bo po co płacić za prąd, jak nie trzeba. Prawda, kochani? Prawda. I to jest kwintesencja i frajda tego, co się robi. Trzymajcie się, do zobaczenia. Pamiętajcie o lajkowaniu, subskrypcji. Macie jakieś pytania, zapytania, potrzebujecie pomocy lub wiedzy, ja się z chęcią z Wami tym podzielę. Link, nie link, tylko adres e-mailowy, przepraszam, jest zawsze w opisie. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć.